Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Narcyz nie doceni cię nigdy. Narcyz nigdy nie zrozumie tego, jaki jesteś wartościowy. Nigdy nie będzie wdzięczny. Nigdy nie rozpozna, jaki jesteś wspaniały. Narcyz nigdy nie będzie cię cenić. Tracisz swój czas, oferując narcyzowi coś, co jest pomocne lub wartościowe. Narcyz nie może tego docenić lub nie może tego zrozumieć. Nie powinieneś dawać tego, co najlepsze komuś, kto nie może tego docenić. Nie powinieneś oferować czegoś wartościowego, czegoś dobrego komuś, kto nie wie, że jest to wartościowe. Nie dawaj tego, co masz najlepsze narcyzowi. Nie trać swojego życia, kochając narcyza. Nie trać swojego życia, będąc oddanym narcyzowi. Nie poświęcaj całego swojego czasu narcyzowi. Nie dawaj mu wszystkich swoich zasobów. Nie dawaj tego wszystkiego komuś, kto nie ma empatii. Komuś, kto nie czuje tego samego, co ty. Komuś, kto nie może podzielać twoich uczuć i doświadczeń. Nie dawaj tego wszystkiego komuś, kto jest arogancki i roszczeniowy, kto nawet nie bierze cię pod uwagę, nie bierze pod uwagę twojej wrażliwości. Nie dawaj tego, co masz w sobie najlepsze komuś, kto postrzega cię jako manekina, jako przedmiot, którego zadaniem jest zaspokajanie jego potrzeb. Starasz się być lepszą osobą dla narcyza. Starasz się być bardziej atrakcyjny czy inteligentny. Starasz się robić to, czego oczekuje od ciebie narcyz. Podążasz zgodnie z jego planem. Robisz wszystko zgodnie z jego warunkami. Tak, jak sobie zaplanował.
Lecz niezależnie od tego, co zrobisz, to zawsze będzie coś nie tak. Nie zostaniesz zaakceptowany. Zawsze zostaniesz odrzucony. Narcyz powie, że to jest nieodpowiednie, niewystarczające, wadliwe. Narcyz nie będzie okazywać ci uczuć, nie będzie się tobą przejmować. Możesz dawać z siebie wszystko, co najlepsze, lecz narcyz będzie temu umniejszać. Będzie to deprecjonować, dewaluować. Będzie nieustannie obniżać twoją wartość. Będziesz dla niego coraz mniej istotny. Dla narcyza twoje myśli, potrzeby i uczucia nie będą ważne. Musisz uświadomić sobie, jakim jesteś wspaniałym, wartościowym człowiekiem. Musisz rozpoznać swoją wartość. Możesz zacząć postrzegać siebie jako prezent, podarunek. Musisz poważnie zastanowić się nad tym, komu dasz taki prezent. Nie każdy taki prezent doceni. Nie każdy rozpozna jego wartość. Lecz to nie oznacza, że prezent nie jest wartościowy. Po prostu trafił do nieodpowiedniej osoby. To ważne, by przejąć pełną odpowiedzialność za swoje życie i dążyć do tego, by się rozwijać, by się doskonalić, by stawać się najlepszą wersją siebie samego każdego dnia. Jeśli ciągle jesteś krytykowany, dewaluowany, jeśli ciągle jesteś manipulowany i traktowany tak, jakbyś był bezwartościowy, jakbyś nie zasługiwał na uwagę, to wtedy musisz zmienić swoje podejście. Musisz przestać robić to, co robisz. Musisz przestać robić to, co nie przynosi żadnych rezultatów. Musisz się wstrzymać, ponieważ w każdym związku musi być odwzajemnienie. Musi być mniej więcej równa wymiana wartości. Musi być wzajemny szacunek. Jeśli nie otrzymujesz tego w zamian, jeśli nie otrzymujesz niczego dobrego w zamian, to musisz postawić odpowiednie granice.
Nie musi to wcale oznaczać wrogości. Po prostu musisz się wstrzymać z tym, co robisz. Musisz postawić siebie na pierwszym miejscu przed kimś, kto cię nie docenia, kto nie docenia tego, co robisz. Musisz zabrać swój entuzjazm. Musisz odebrać swoją miłość i unikać interakcji z narcyzem. Możesz być nudny i nieinteresujący. Możesz się nie angażować w relacje. Nie dokarmiaj narcyza. Nie zaspokajaj jego potrzeb związanych z atencją, z uwagą. Nie przedkładaj jego potrzeb ponad swoje własne. Narcyz i tak nie doceni tego, co dla niego robisz. Jeśli uważasz, że musisz mieć kontakt z narcyzem, to ważne, by był on jedynie na powierzchownym poziomie. Tak jakbyś nie miał zielonego pojęcia w tym temacie, jakby brakowało ci wiedzy, emocji, uczuć, charakteru. Naśladując narcyza, będąc jego odbiciem lustrzanym, będziesz mógł zachować pewien dystans. Będziesz mógł przetrwać, będziesz w stanie funkcjonować pomimo trudnych okoliczności. Nie dawaj z siebie tego, co najlepsze komuś, kto tylko to odrzuci, kto będzie twierdził, że to nieodpowiednie, złe, wadliwe czy nieakceptowalne. Nie dawaj tego komuś, komu brakuje manier, kto cię krytykuje, kto nie ma dla ciebie szacunku, obraża cię, jest niegrzeczny, niemiły, nieprzyjemny. Nie dawaj tego komuś, kto jest ignorantem, komu brakuje podstawowych zasad i wartości. Nie dawaj tego, co najlepsze komuś, kto nawet nie bierze cię pod uwagę, kto uważa, że nie jesteś godny jego czasu. Nie dawaj tego komuś, kto ci przerywa, kto ci przeszkadza, kto usiłuje cię przekrzyczeć, zmienić temat. Nie dawaj tego komuś, kto dąży do sytuacji, w której to jego zawsze będzie na wierzchu, jego będzie ważniejsze lub lepsze. Nie dawaj tego, co najlepsze komuś, kto cię okłamuje, kto stosuje podstęp, kto cię zdradza. Nie dawaj tego, co najlepsze komuś, kto nawet nie może tego zauważyć. Nie dawaj tego, co najlepsze komuś, kto tylko sprawia, że czujesz się winny, kto wyraża dezaprobatę.
Niezależnie od tego, jaki jesteś wspaniały, to nie robi żadnej różnicy, jeśli ktoś nie może tego zauważyć. Jeśli ktoś tego nie widzi. Niezależnie od tego, jaki jesteś wspaniały, nadal będziesz źle traktowany, bez szacunku. Będziesz odrzucany przez narcyza. Nie trać swojego czasu, oferując mu to, co najlepsze. Nie trać swojego czasu, pomagając narcyzowi. On tego nigdy nie doceni. Nigdy nie zobaczy, jaką to ma wartość. Jest jednak wiele osób na tym świecie, które zauważą twoją wartość i cię docenią. Dlatego nie przejmuj się, jeśli narcyz tego nie widzi. Nie dawaj narcyzowi czegoś, na co nie jest gotowy. Nie może tego przyjąć. Nigdy nie będziesz w stanie zbudować zdrowej relacji, zdrowego związku z narcyzem. A to dlatego, że narcyz po prostu cię nie docenia. Nie szanuje cię. Nie zależy mu na tobie. Nie bierze cię pod uwagę. Nie czuje do ciebie tego samego. Nie dawajcie psom tego, co święte. Nie trać dobrych rzeczy na ludzi, którzy ich nie docenią. Nie rzucaj swoich pereł przed świnie. Świnia dalej pozostanie świnią, tylko lepiej wyposażoną. To, że ubierzesz jej naszyjnik z pereł, niczego nie zmieni. Powinieneś dawać to, co najlepsze komuś, kto może to docenić, kto to odwzajemni. Narcyz jest manipulatorem. Sprawia, że wierzysz, że rozpoznaje wartość tego, co mu dajesz. Sprawia, że wierzysz, że jest na twoim poziomie. Lecz jego zachowanie wkrótce pokazuje, że to była tylko iluzja. To była tylko gra. Udawał, że docenia coś, czego nie docenia. Narcyz nie może docenić twojej wartości, ponieważ sam nie ma niczego wartościowego do zaoferowania. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.